5 minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości opuszczony w tak wielu tabernakulach, jesteś zapomniany. Dobry Jezus, który ciągle pragnie naszej wizyty, prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, abym Cię zawsze kochał, coraz bardziej i bardziej. Jeśli zgubiłeś drogę, odnajdź ją. Nie zniechęcaj się. To są chwile, kiedy powinieneś się modlić. Powinieneś prosić z żarliwością. Modlitwa Jezusowa jest cudowna. Uwielbiam ją powtarzać. Jezu, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. On zawsze nas słucha, nie martw się. Jezus jest z Tobą. Żyj dla Jezusa. Kocham to wiedzieć, mój przyjacielu. Nie chcę Go obrażać. Dlatego, kiedy upadam, zwykle idę do spowiedzi jak najszybciej. Słucham uważnie rad dobrego kapłana. W konfesjonale mówię sobie: słuchaj, duszo moja, Jezus będzie do ciebie mówił. Od kapłanów otrzymałem najlepsze duchowe rady. Dziękuję im z całego serca. Ponieważ będąc kapłanami dają nam łaskę uświęcającą. Udzielają sakramentów. Kiedy tylko możesz, okaż im swoją wdzięczność. Mam też pod ręką moją Biblię. Jeśli masz ją blisko, otwórz ją i przeczytaj błogosławieństwa. Są one w 5 rozdziale świętego Mateusza. Jest jedno, które wywarło na mnie wrażenie. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czy możesz w to uwierzyć? Zobaczyć Boga, jeśli mamy czystą duszę i serce. Będziemy mogli Go zobaczyć, dostrzec. Możemy Go dotknąć naszą wrażliwością, na ile to możliwe. Ale co jest lepszego niż widzieć Boga w Najświętszym Sakramencie? On jest tam prawdziwie obecny ze swoją duszą, swoją boskością. Jest tam ze swoim ciałem, swoją krwią, swoim człowieczeństwem. Bądź błogosławiony, Jezu, w Najświętszym Sakramencie. Boże żywy i prawdziwy.
Niech Pan da nam czyste serce. Niech da nam wielką wiarę, by rozpoznać Go w konsekrowanej hostii. Otwórzmy Mu naszą duszę i serce. Powiedzmy Mu: Jezu, kocham Cię. Oto jestem. Ty mnie widzisz, a ja widzę Ciebie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, zapal serca nasze miłością Twoją. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone miłością ku nam, rozpal serca nasze miłością ku Tobie. Serce Jezusa, abym Cię kochał i sprawiał, byś był kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników. Ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zlituj się nad nami. Zlituj się nad naszymi błądzącymi braćmi i siostrami. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię kochał zawsze coraz bardziej i bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusowemu. O serce miłości, w Tobie pokładam całą moją ufność. Lękam się wszystkiego z powodu mojej słabości, ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Serce Jezusa, pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i osoby starsze. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie wszędzie kochane. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa.
Najsłodsze serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen. 5 minut z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu, więźniu miłości opuszczony w tak wielu tabernakulach, jesteś zapomniany. Dobry Jezus, który ciągle pragnie naszej wizyty, prosi o gest miłości od ludzkości. Panie tabernakulum, przymnóż mi wiary. Panie miłosierdzia, uczyń mnie miłosiernym. Panie prawdy, prowadź moje kroki drogą dobra. Panie tabernakulum, spraw, abym Cię zawsze kochał, coraz bardziej i bardziej. Jeśli zgubiłeś drogę, odnajdź ją. Nie zniechęcaj się. To są chwile, kiedy powinieneś się modlić. Powinieneś prosić z żarliwością. Modlitwa Jezusowa jest cudowna. Uwielbiam ją powtarzać. Jezu, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. On zawsze nas słucha, nie martw się. Jezus jest z Tobą. Żyj dla Jezusa. Kocham to wiedzieć, mój przyjacielu. Nie chcę Go obrażać. Dlatego, kiedy upadam, zwykle idę do spowiedzi jak najszybciej. Słucham uważnie rad dobrego kapłana. W konfesjonale mówię sobie, słuchaj, duszo moja, Jezus będzie do ciebie mówił. Od kapłanów otrzymałem najlepsze duchowe rady. Dziękuję im z całego serca. Ponieważ będąc kapłanami dają nam łaskę uświęcającą. Udzielają sakramentów. Kiedy tylko możesz, okaż im swoją wdzięczność. Mam też pod ręką moją Biblię.
Jeśli masz ją blisko, otwórz ją i przeczytaj błogosławieństwa. Są one w 5 rozdziale świętego Mateusza. Jest jedno, które wywarło na mnie wrażenie. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Czy możesz w to uwierzyć? Zobaczyć Boga, jeśli mamy czystą duszę i serce. Będziemy mogli Go zobaczyć, dostrzec. Możemy Go dotknąć naszą wrażliwością, na ile to możliwe. Ale co jest lepszego niż widzieć Boga w Najświętszym Sakramencie? On jest tam prawdziwie obecny ze swoją duszą, swoją boskością. Jest tam ze swoim ciałem, swoją krwią, swoim człowieczeństwem. Bądź błogosławiony, Jezu, w Najświętszym Sakramencie. Boże żywy i prawdziwy. Niech Pan da nam czyste serce. Niech da nam wielką wiarę, by rozpoznać Go w konsekrowanej hostii. Otwórzmy Mu naszą duszę i serce. Powiedzmy Mu: Jezu, kocham Cię. Oto jestem. Ty mnie widzisz, a ja widzę Ciebie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Wierzymy w rzeczywistą obecność Jezusa. On jest w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Serce Jezusa, ufam Tobie. Serce Jezusa gorejące miłością ku nam, zapal serca nasze miłością Twoją. Serce Jezusa, nawróć biednych bluźnierców. Serce Jezusa rozpalone miłością ku nam, rozpal serca nasze miłością ku Tobie. Serce Jezusa, abym Cię kochał i sprawiał, byś był kochany. Boskie serce Jezusa, nawróć grzeszników, ratuj umierających. Wybaw dusze święte z czyśćca. Eucharystyczne serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Słodkie serce Jezusa, bądź moją miłością. Słodkie serce Jezusa, zlituj się nad nami. Zlituj się nad naszymi błądzącymi braćmi i siostrami. Słodkie serce mojego Jezusa, spraw, abym Cię kochał zawsze coraz bardziej i bardziej. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusowemu. O serce miłości, w Tobie pokładam całą moją ufność. Lękam się wszystkiego z powodu mojej słabości.
Ale wszystkiego spodziewam się po Twojej dobroci. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad naszymi pasterzami, papieżem Franciszkiem, naszymi biskupami, kapłanami i diakonami. Serce Jezusa, pocieszone w agonii przez anioła, pociesz nas w naszej agonii. Serce Jezusa, wierzę w Twoją miłość do mnie. Serce Jezusa, chroń nasze rodziny. Chroń młodzież, dzieci i osoby starsze. Serce Jezusa, bądź poznane, bądź kochane, bądź naśladowane. Serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje. Serce Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję. Niech Najświętsze Serce Jezusa będzie wszędzie kochane. Wszystko dla Ciebie, Najświętsze Serce Jezusa. Najsłodsze Serce Maryi, przygotuj nam bezpieczną drogę. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Słodkie Serce Maryi, bądź zbawieniem duszy mojej. Amen. Najświętszy Sakramencie ołtarza, wierzę, uwielbiam, ufam i kocham Cię. Proszę o przebaczenie dla tych, którzy nie wierzą. Dla tych, którzy nie uwielbiają, nie ufają i Cię nie kochają. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. W niebie i na ziemi niech będzie na zawsze chwalone miłujące serce Jezusa w sakramencie. Amen.